Dwie ważne inwestycje rozpoczną się lada dzień w naszym mieście. Pierwszą, wręcz prestiżową, będzie generalna modernizacja z przebudową wnętrz gmachu dawnego Zakładowego Domu Kultury w Centrum Tradycji Hutnictwa, zmieszczącym się tam kinem Etiuda. W drugim przetargu udało się bowiem wyłonić nie tylko wykonawcę prac budowlanych, ale także odpowiedzialnego za aranżację nowej placówki kulturalnej, jaką ma być Centrum Tradycji Hutnictwa.
Wczoraj dokładnie wyłoniony został wykonawca na Centrum Tradycji Hutnictwa, czyli na kompleksową przebudowę budynku ZDK-u. Ponad 21 milionów złotych, więc to też potężne zadanie. Centrum Tradycji Hutnictwa na tą budowę zgłosiło się 7 firm budowlanych. Odbyły się dwa przetargi. Miasto zaoszczędziło na tych dwóch podejściach około 300 tysięcy złotych i w tym drugim przetargu najtańsza oferta to jest oferta firmy Anna Buc Kielc.
Dodajmy, że wykonawca znany jest już w Ostrowcu z realizacji takich inwestycji jak modernizacja Parku Miejskiego z budową amfiteatru czy adaptacją dawnej przychodni zdrowia w Częstocicach na potrzeby choćby Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Wyłonienie wykonawcy remontu gmachu przy Alei 3 Maja oznacza zawieszenie działalności w tym miejscu jedynego w mieście kina.
Remont budynku Kina Etiuda czy remont dawnego budynku Zakładowego Domu Kultury przy Alei 3 Maja rozpocznie się lada chwila, ponieważ, tak jak powiedziałem, jest teraz kwestia podpisania umowy. Tu muszą upłynąć odpowiednie ustawowe terminy i ta inwestycja to jest minimum 2 lata. To jest potężny zakres prac i niestety tu nie przyspieszymy, więc trzeba się liczyć z tym, że 2 lata ten obiekt będzie minimum wyłączony z eksploatacji, a w tym okresie kino zostanie przeniesione do sal Ostrowieckiego Browaru Kultury.
A tymczasowa sala kinowa zacznie działać już po wakacjach.
Mam zapewnienia swojego zastępcy i dyrektora Ostrowieckiego Browaru Kultury, dokładnie dyrektora MCK-u, że we wrześniu to kino w Ostrowieckim Browarze Kultury ruszy, więc przypilnuję, żeby ten termin został dochowany.
Na zapowiadane już kilku lat zmiany doczekają się także mieszkańcy osiedla Ogrody. Tu powstaje kompleks rekreacyjno-sportowy, który będzie spełniał oczekiwania każdej grupy wiekowej spośród mieszkańców tego osiedla.
Miła informacja dla mieszkańców osiedla Ogrody, ponieważ przekazaliśmy plac pod budowę. To jest taka wdzięczna nazwa inwestycji Ogrody na ogrodach. W ramach tej inwestycji strefa ruchu, siłownia na powietrzu, strefa zabaw, ogród sensoryczny, ogród pięciu zmysłów, ogród edukacyjny, zielona klasa, ścieżka zmysłów i taka główny plac z pergolą po kole, więc to jest taka bardzo ciekawa inwestycja dedykowana przede wszystkim mieszkańcom osiedla Ogrody za kwotę ponad 1 600 000 złotych. Więc jak Państwo widzicie, miasto bardzo mocno inwestuje w tym okresie pandemii i praktycznie w każdej dzielnicy coś się będzie działo.
Prace przy tym projekcie mają potrwać do grudnia tego roku.
To ten teren jest już fizycznie przekazany. Na 16 grudnia całość tego zadania za 1 600 000 złotych powinien być odebrany i wykonany, więc pilnujemy, aby ten termin został dochowany, więc końcówka no, na Mikołaja w cudzysłowie prezent dla mieszkańców ogrodów. Tak bym to przewrotnie powiedział. I to taki bardzo przyjemny prezent, bo to naprawdę będzie wizytówka, jeżeli chodzi o tereny zielone.
Dodajmy, że poza tymi zadaniami realizowanych jest jeszcze kilkanaście inwestycji drogowych, wśród których najbardziej zaawansowana jest choćby budowa ulicy Miodowej.
Prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego oraz Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Koło imienia Jana Piwnika Ponurego w Ostrowcu Świętokrzyskim zapraszają na uroczystość poświęconą 76. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Odbędzie się ona w sobotę 1 sierpnia. W programie o godzinie 18 msza święta w kolegiacie świętego Michała Archanioła, o godzinie 19 złożenie wieńców pod pomnikiem AK przy kolegiacie świętego Michała Archanioła oraz okolicznościowe wystąpienia, o 19:30 koncert Śpiewamy o Powstaniu na dziedzińcu Ostrowieckiego Browaru Kultury i o godzinie 20 plenerowy pokaz filmu Powstanie Warszawskie Jana Komasy, także na dziedzińcu Ostrowieckiego Browaru Kultury. Jednocześnie informujemy, że o godzinie 17 zostanie nadany akustyczny sygnał alarmowy, ciągły dźwięk syreny przez jedną minutę w celu upamiętnienia rocznicy Powstania Warszawskiego. Skąd pochodzi znana i szanowana na ziemi ostrowieckiej rodzina Fornalskich? Kiedy pojawiła się w naszych stronach? Jacy byli jej najwybitniejsi przedstawiciele i czym się zasłużyli dla kraju i regionu? Jakie pamiątki po sobie pozostawili? Odpowiedzi na te pytania można było usłyszeć podczas popularno-naukowej prelekcji zorganizowanej przez Centrum Krajoznawczo-Historyczne imienia profesora Mieczysława Radwana w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Nasze dzisiejsze spotkanie jest organizowane w ramach projektu Siła Historii. Jest to spotkanie poświęcone rodzinie Fornalskich. Rodzina Fornalskich jest zupełnie wyjątkową rodziną w historii naszego regionu, w historii przede wszystkim ziemi ostrowieckiej, głównie Kunowa, Nietuliska, ale również okolic. To jest rodzina, która Która zostawia bardzo wiele śladów swojej działalności, przede wszystkim na cmentarzach, bo była to znana rodzina kamieniarska, ale również rodzina bardzo patriotyczna, której członkowie, przedstawiciele brali udział we wszystkich najważniejszych wydarzeniach historycznych, w powstaniach, we wszystkich zrywach narodowo-wyzwoleńczych. Taką ciekawostką jest, że o rodzinie Fornalskich opowie sam przedstawiciel rodziny Fornalskich, więc będzie taki dodatkowy atut, bo wiadomo, że w takich sytuacjach no, nie ma możliwości, żeby nie było takiego wątka emocjonalnego, bo wiadomo, że każdy jest ze swoją rodziną bardzo mocno związany, także taki pod względem historycznym będzie to bardzo ciekawe spotkanie.
O historii i dokonaniach swoich przodków mówił przedstawiciel rodziny Krzysztof Fornalski, z wykształcenia fizyk, a z zamiłowania genealog.
Tak naprawdę skłoniło mnie do tego list, który otrzymaliśmy od naszego dalekiego krewnego, który jako pierwszy zaczął się interesować dziejami rodziny, zaczął pierwszy jeździć po archiwach i tak naprawdę dzięki jego ciężkiej pracy, dzięki jego pierwszym odkryciom udało się to pociągnąć dalej. To zaszczepiło we mnie ciekawość takiego genealoga amatora i tak się to potoczyło. Trwało to wiele, wiele lat, aż udało się dojść do informacji dość interesujących, dość odległych, szerokich. No i to był taki główny impuls.
Początki badań genealogicznych prowadzonych przez pana Krzysztofa sięgają XIX wieku.
Myślę, że taką postacią kulminacyjną, od której się to wszystko wzięło i tak naprawdę ten mój kuzyn też od tej postaci zaczął swoje badania, to jest postać Franciszka Fornalskiego, który był ułanem armii napoleońskiej w XIX wieku i którego pomnik, bardzo zresztą piękny, zabytkowy pomnik, znajduje się na kunowskim cmentarzu. I od dziecka w zasadzie znałem ten pomnik, bo od dziecka wraz z rodzicami jeździliśmy na cmentarz w Kunowie, między innymi do tego, na ten pomnik, na ten grób i od tego się w zasadzie, od tej postaci się to wszystko zaczęło, więc można powiedzieć, że ta postać jest taką postacią kluczową tutaj, bo to jest też pierwsza osoba z naszej rodziny, która pojawiła się tutaj na tych terenach no 200 lat temu.
A czym zajmowali się przodkowie Krzysztofa Fornalskiego?
Przede wszystkim wojaczka, tak? To byli przede wszystkim wojskowi, ale oprócz tego dzisiaj byśmy nazwali technicy albo inżynierowie. Wtedy no, nie funkcjonowały tego typu określenia, więc przede wszystkim wojskowi, w dalszej kolejności technicy. Jedna gałąź też zaczęła się specjalizować w rzeźbiarstwie, więc gdzieś tam jakiś element artystyczny się pojawia. Na wiekach, a w czasach już trochę późniejszych, kiedy już no, wszystkie powstania upadły i troszeczkę było mniejsze to prosperity, no to wszyscy jak dookoła zaczęli się zajmować również zwykłym rolnictwem.
Warto podkreślić, że rodzina Fornalskich cały czas jest związana z naszym regionem.
Generalnie od czasu, kiedy Franciszek Fornalski pojawił się na tych terenach mniej więcej 200 lat temu, wciąż rodzina jest związana z tymi terenami.
Oczywiście kolejni członkowie rodziny żenili się ze swoimi żonami, które oczywiście też były z tych okolic. W związku z tym tutaj te pokrewieństwa też po linii żeńskiej, tak, po kądzieli również są bardzo silne, więc można powiedzieć, że wszyscy są stąd.
Prelekcja Historia pewnej rodziny została zorganizowana przez Centrum Krajoznawczo-Historyczne imienia profesora Mieczysława Radwana w Ostrowcu Świętokrzyskim w ramach realizacji projektu Siła Historii.